Cześć moi drodzy, witam Was z Rusińskiego Wierchu, witam Was z Bukowiny Tatrzańskiej, gdzie przyjechałem zrobić dla Was vloga na temat pierwszych dni sezonu. Czynny jest jedynie wyciąg na Olczańskim Wierchu, wyciąg UFO. Rusiński, który jest za mną, na którym obecnie się znajduje, jeszcze jest nieczynny, jeszcze śnieży. W tle mamy też Kotelnicę i banię w Białce Tatrzańskiej, która też jeszcze jest nieczynna, będzie otwarta dopiero na przyszłotygodniowe Snow Expo. Także, moi drodzy, ja was zapraszam na mojego vloga z Bukowiny Tatrzańskiej. Na Rusińskim obok szóstki, którą widzieliśmy przed chwilą, mamy też do dyspozycji czteroosobową starszą kolej krzesełkową, kilka wyciągów orczykowych i małą taśmę dla uczących się. Jest to bardzo przyjazny ośrodek narciarski. Szkoda, że jeszcze nieczynny, bo z chęcią bym tutaj spróbował jazdy. Jeszcze nigdy tu nie jeździłem. Blisko Białki. Tutaj są plany, żeby w przyszłości połączyć Rusiński z Kaniówką. Tutaj naprawdę <laughs> brakuje tylko jednej kolei, więc myślę, że jest to gdzieś tam realne w przyszłości. Tutaj też widać dużo wypożyczalni i jakaś gastronomia. No teraz jest naprawdę głucho wszędzie, cicho wszędzie, a to tylko Rusiński Wierch. Żywej duszy tutaj się nie da uświadczyć, ponieważ jeszcze nie ma sezonu. Ja uciekam już do siebie na Olczan-ski, żeby pokazać Wam, jakie warunki panują tam na początku sezonu. Witam Was już z Olczańskiego Wierchu, <laughs> już jestem na nartach. Przed południem byłem na Rusińskim, zrobić dla Was krótki raport. Teraz jestem na Olczańskim i już jeżdżę. Celowo jestem wieczorem, ponieważ jest dużo mniej ludzi, dużo mniej szkółek, klubów, dlatego też można sobie zdecydowanie lepiej pojeździć. Zaraz zobaczymy sobie, jakie są warunki na trasie oraz jakie warunki są pod Orczykiem, za ile tu można jeździć, w jakich godzinach tu można jeździć. Jest lekki minus, jest to odczuwalne, jest tak około -2, więc jazda dzisiaj powinna być bardzo, bardzo przyjemna.
Ja już jadę orczykiem, orczyk około 500 metrów, orczyk UFO na Wierchu Olczańskim, bardzo taki bezpieczny wyciąg, pod wyciągiem też mamy dobrą sytuację, jest dużo śniegu, trochę sztucznego, trochę prawdziwego, generalnie nie ma na co narzekać. Zaraz zobaczymy jeszcze jak trasa, ale pod wyciągiem myślę, że możemy to ocenić nawet dla tych początkujących jako bardzo, bardzo dobre warunki. Zobaczcie, za mną armatka Super Snow, <laughs> bardzo nowoczesna, dobra, wydajna armatka. Dzięki temu też tutaj możemy już jeździć. Od początku grudnia śniegu jest dużo. Co do obostrzeń tutaj, ponieważ w live'ie pojawiło się pytanie, czy ktoś sprawdzał mi tutaj paszport covidowy. Nie, nikt mi takiego paszportu covidowego nie sprawdzał, ani na termach, ani na wyciągu, ani w pensjonacie. Ja sobie oczywiście takowy przygotowałem, ale no, nigdzie nie musiałem go użyć. Wiadomo, no, wchodząc do wypożyczalni, do toalety, trzeba mieć maseczkę, trzeba zasłonić usta i nos. Na świeżym powietrzu nie trzeba, na wyciągu też takiego wymogu nie ma. Kolejka jest rozgraniczona, nie tworzy się jakaś taka jedna grupa. Gdzieś ten dystans, powiedzmy, może jest tam zachowany. Generalnie nie ma jakichś szczególnych obostrzeń. Też tutaj nigdzie się nie dopatrzyłem, jaki jest limit osób na tym stoku. Pewnie <laughs> jakiś jest, ja się takowego nie dopatrzyłem. Na Olczańskim Wierchu warunki są dobre, dużo śniegu, mieszanka śniegu naturalnego i śniegu sztucznego. Generalnie można powiedzieć, że jest się gdzie wyjeździć. Sami widzieliście, no naprawdę jest dzisiaj prawie równiutki stół, można tutaj szaleć na pełnym gazie. Jak na tę porę roku to jest naprawdę bajeczka.
W kompleksie Olczan-ski oczywiście przy wyciągu UFO funkcjonuje także wypożyczalnia. Dobrze wyposażona wypożyczalnia. Ja skorzystałem z tamtejszych nart, dostałem narty Salomon, buty Salomon. Tutaj pan pozwolił mi i pomógł mi też dopasować. Za komplet kask, buty, narty, kije zapłacicie 30 zł za dobę. Oczywiście są także deski snowboardowe, aczkolwiek wiem, że jest ich tutaj trochę mniej. Funkcjonuje oczywiście także szkółka narciarska, są tutaj instruktorzy jak i narciarscy, jak i snowboardowi. Na stoku dużo takich grupek tutaj jeździ. Można także mieć lekcje indywidualne. Nie ma z tym tutaj generalnie problemu. Ja tymczasem jadę na dół do Orczyka, żeby jeszcze wam trochę pokazać tutejszych walorów. Sami widzieliście, warunki tutaj są naprawdę bardzo dobre, jak na tą porę roku, przełom listopada i grudnia. Myślę, że warto jeszcze powiedzieć co nieco niestety o cenach, ponieważ wszystko kosztuje, a tutaj kosztuje dosyć sporo. Cały dzień jazdy to jest ponad stówka, godzina to jest 75, jest też opcja 5 godzin po godzinie 16 i to kosztuje również 75 zł. Są także karnety 3-godzinne, 5-godzinne, są także zniżki młodzież, senior, więc gdzieś tam osoby z tych grup zapłacą też trochę mniej. Tanio nie jest, ale <laughs> myślę, że w tym roku, w tym sezonie wszędzie podrożały ceny karnetów, więc nie jest to tylko zjawisko tutaj na Wierchu Olczańskim.
Naprawdę cała tutaj armia armatek i lanc pracuje, więc tam naprawdę wkrótce można się spodziewać otwarcia sezonu. W kompleksie Olczan-ski oprócz wyciągu UFO mamy do dyspozycji także kolej krzesełkową Turnia oraz wyciąg orczykowy Zwyrtlik i obok wyciąg orczykowy Mały Kasprowy. Więc słuchajcie, no jeżeli wszystko jest otwarte, to mamy tutaj ponad 1,5 kilometra tras. To jest dosyć sporo, więc <laughs> jest gdzie się generalnie wyjeździć. Obecnie, tak jak widzicie, lance, armatki funkcjonują. Lance tutaj widzę trochę starszej generacji, armatki to są nowoczesne żółte Technoalpiny najnowsze. Nad Olczański Wierch nadeszła mgła, armatki tak sypią, że po prostu już mało co widać. Także będę na dzisiaj dla Was skończył relację z Olczańskiego Wierchu, z mojej inauguracji sezonu. Słuchajcie, myślę, że wymaga ona <laughs> lekkiego podsumowania. Tak, na Olczańskim Wierchu mamy do dyspozycji generalnie 3 wyciągi orczykowe, jedną kolej krzesełkową. Obecnie czynny jest tylko wyciąg UFO. Trasa około 400-500 metrów, przyjemna, dobrze przygotowana. Tutaj armatki Super Snow i nowoczesny ratrak dbają o to, żeby warunki były jak najlepsze. Po zmroku oświetlenie jest też dobre. Można tutaj jeździć do 20. Wiem, że w sezonie chyba też do 21 tutaj można jeździć. Obok stoku mamy bufet, taki skromny bufecik. Nie byłem w środku, więc nie oceniam, aczkolwiek jest możliwość tutaj coś przekąsić, czy pewnie napić się bardziej ciepłej herbatki. Oprócz tego w Bukowinie jest jeszcze największa stacja, czyli stacja na Rusińskim Wierchu, dwie koleje krzesełkowe, kilka wyciągów orczykowych, jeszcze nieczynnych, aczkolwiek pewnie niedługo tam też sezon ruszy. Słuchajcie, dzięki, że byliście ze mną w Bukowinie Tatrzańskiej. Trzymajcie się zdrowo i do zobaczenia w następnych vlogach. Cześć!